Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was wszystkich witam i cieszę się bardzo, że ponownie mogę zagościć w Waszej parafii, aby dopełnić dzieła misyjnego. To dzisiaj rozpoczynamy naszą renowację Misji Świętych. W tym ważnym i świętym dniu dla wszystkich chrześcijan rozpoczynamy dążenie bardziej świadome i odpowiedzialne do świętości. I dlatego, abyśmy przyjęli to słowo, które Pan pragnie nam teraz ofiarować, poprośmy Matkę Najświętszą, tak jak żeśmy czynili zawsze w czasie misji. Tak jak siedzicie, mówmy wspólnie do Maryi, aby nam uprosiła łaskę otwarcia się na Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko łaski Bożej, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najczcigodniejsi księża biskupi, drodzy kapłani, według godności i urzędów, czcigodne siostry zakonne, ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. W 2014 roku wasz ksiądz proboszcz zaprosił nas z księdzem Andrzejem Skibą, abyśmy przeprowadzili pracę misyjną waszej parafii. Ten czas misji świętych już minął. Misję organizuje się, jak żeśmy zwracali uwagę, co 10 lat. Byliśmy pod wrażeniem, że tak wielu z was wzięło w nich udział. Mieliście okazję wszyscy dzięki Słowu Bożemu i nabożeństwom misyjnym pogłębiać wiarę w Jezusa, Syna Bożego. Mieliście także okazję poszerzać swoją wiedzę religijną, ale przede wszystkim była to okazja szukania łaski, zbliżania się do Boga i odnawiania relacji osobistych, małżeńskich i rodzinnych. Dzisiaj rozpoczynamy tak zwaną renowację misji świętych, czyli bracia i siostry, chcemy zwrócić uwagę na to, co było, ale w tym kontekście, aby każdy mógł się zastanowić, co te misje wniosły w moje życie, w życie mojego małżeństwa, mojej rodziny. Co zmieniło się od tamtych misji świętych w moim życiu religijnym? Jak realizuję postanowienia misyjne? Czy jestem gorliwszy w odmawianiu pacierza, w uczęszczaniu na mszę świętą, w korzystaniu z sakramentu świętych i przyjmowania komunii świętej? Czy naprawdę jestem lepszy jako człowiek, jako chrześcijanin? Dlaczego trzeba sobie odpowiedzieć podczas tych renowacji misji świętej na postawione pytania? Po to, aby uświadomić sobie tak dogłębnie, jaka naprawdę jest ta moja religijność. Bo może się czasem zdarzyć, że jestem człowiekiem bezmyślnym, bezdusznym, mało gorliwym. Może nie tak traktuję wiarę, jak należy i przynależność do wspólnoty Kościoła. Właśnie misje święte to czas, w którym mamy możliwość badania swego wnętrza, zastanawiania się nad sobą, przyjrzenia się swojej duchowości, zastanawiania się nad swoją religijnością, ale jest to także czas rozpoczęcia nowego i pięknego chrześcijańskiego życia. Czy tak było? Właśnie. Renowacja misji świętych, którą dzisiaj rozpoczynamy, będzie takim krokiem naprzód. Podczas tegorocznych spotkań zwrócimy uwagę na środki religijne, dzięki którym pogłębiamy naszą komunię z Bogiem.
Bo przecież Bóg chce, abyśmy mieli życie wewnętrzne, głębokie i dojrzałe. Bóg pragnie, aby ludzie widzieli nasze dobre uczynki i chwalili Ojca naszego, który jest w niebie. Bóg wyznaczył nam jasno, macie być solą ziemi i światłem świata. Macie iść i owoc przynosić, on ma trwać. Macie się cieszyć, że wasze imiona zapisane są w niebie. Właśnie do tych środków, które nas do tego prowadzą, jest między innymi Eucharystia, o której będę mówił jutro. Zachęcam was wszystkich, bowiem bracia i siostry, żeby nie opuszczać mszy świętej, to trzeba mszę świętą rozumieć, trzeba mszę świętą pokochać. Żeby często przystępować do Komunii Świętej, to trzeba wiedzieć, jakie ona owoce przynosi, kiedy ona naprawdę sprawia, że ja się zmieniam jako człowiek. Żeby w obliczu trudności, kłopotów, krzyży przyjść do tabernakulum, to trzeba wiedzieć, że naprawdę Jezus tu mieszka. I o tym będę mówił jutro. Już zapraszam was dzisiaj na to spotkanie o godzinie 9 i 18, a jednocześnie jutro też chciałbym się spotkać z rodzicami. W tamtym roku były spotkania z matkami, z ojcami, z małżeństwami, ale w tym roku będzie nauka stanowa dla rodziców. Zapraszam na mszę świętą, czy do południa i później będzie po niej nauka dla rodziców, czy po wieczornej mszy świętej, kiedy wam będzie lepiej odpowiadać. W piątek zaś, moi drodzy, chciałbym się zatrzymać na modlitwie. Temat przepiękny, ale w sposób szczególny chciałbym się zatrzymać nad pacierzem. Bowiem dzisiaj wielu rodzi się mistyków, którzy lubią swoimi słowami się modlić. A ja bym chciał powiedzieć, że nie, to trzeba robić, ale tamtego trzeba nie opuszczać. Pacierz jest niesamowicie ważny. I dlatego ta tradycja Kościoła, która nam wyznaczyła przez wieki, że masz zaczynać dzień od pacierza i kończyć pacierzem, jest bardzo istotne. Czym jest pacierz? Przecież to jest bogactwo ducha w każdym znaku, w każdym słowie. My coś bardzo istotnego mówimy Bogu i mówimy sobie. A później, jeżeli będziesz umiał być wierny pacierzowi, Pan Bóg da ci łaskę modlitwy, Tak jak błogosławi święty Jan Paweł II. On codziennie odmawiał pacierze i inne modlitwy, litanie, a jednocześnie był mistykiem. W sobotę, moi drodzy, zatrzymamy się nad przeżywaniem obecności Maryi w naszym życiu, nad kultem Maryi czy pobożnością maryjną. Tak, jesteśmy narodem maryjnym, ale Matka Boża, aby oddziaływała na nas, to my musimy ją chcieć naśladować. Musimy wprowadzać w życie to, co napisał Paweł VI w adhortacji o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Przecież ten dokument został wydany dopiero po jego śmierci, zaginął. A to jest przepiękny dokument, który napisał papież Paweł VI o prawdziwym nabożeństwie do Matki Najświętszej. I w tym dniu, w sobotę, będzie okazja do spowiedzi. Właśnie bardzo dużo was przystępuje do komunii. Jestem pełen podziwu. Większość tych, którzy chodzi, od rana widziałem, jak przystępują do Komunii Świętej. Ale wszyscy powinniśmy zapragnąć przeżyć Wielki Post w jedności z Jezusem. Wtedy to ma sens. To przygotowanie, o którym mówił ksiądz biskup na początku mszy świętej, ma sens. Nie przed samymi świętami do spowiedzi. Bo święta są, to trzeba się wyspowiadać. Nie taka ma być intencja spowiedzi. Ja się chcę zmieniać. Ja chcę się nawracać. Ja chcę zaczynać inne życie, dlatego idę do Ciebie, Jezu, bo jestem słaby. Wiele nie potrafię, nie umiem, ale wiem, że Ty mi pomożesz. Konfesjonał to jest wielka modlitwa do Boga. Pomóż mnie, grzesznikowi. A później jeszcze niedziela, kiedy będzie zakończenie naszej renowacji Misji Świętych. Będziemy mówić i o Piśmie Świętym, i o przykazaniach, ale zwrócimy też uwagę na Kościół, który trzeba cenić i kochać i dziękować Bogu, i na to, że mamy być świadkami Jezusa, bo jak my nie obronimy naszej wiary, to kto nas obroni przed atakami? Jeżeli my nie będziemy tym, kim mamy być, to inni będą. I dlatego, bracia i siostry, właśnie w takim duchu będziemy przeżywać tę renowację Misji Świętej, a więc zauważcie, że to są zupełnie inna tematyka, aniżeli była w czasie Misji Świętej. Wtedy żeśmy czynili wszystko, aby mówić o wierze, o chrześcijańskiej miłości, o grzechu, o spowiedzi, bo miało dokonać się nawrócenie.
A teraz ma się pogłębiać nasza jedność z Bogiem. Do tego jesteśmy powołani. Właśnie, bracia i siostry, uświadamiamy sobie to w czasie misji świętej, że Pan Bóg chce naszej świętości i naszego zbawienia. Po to nas Pan Bóg stworzył. I te dary, które nam wszystkie dał, o których będziemy mówić w czasie renowacji misji świętej, są po to, abyśmy byli święci i nieskalani przed Bożym obliczem. Ta świadomość, że ja mam być święty, ona ma mnie ciągle absorbować. O tym, bracia i siostry, powinniśmy ciągle myśleć, szukać, nie dać sobie spokoju. Ja mam być święty. Bo to jest sens bycia chrześcijaninem. A jeśli, bracia i siostry, nie szukamy tej świętości, to znaczy, że chyba nie zrozumieliśmy jeszcze do końca, czym jest chrzest. Bo chrzest to jest niczym innym jak wezwaniem nas do świętego życia. I dlatego też rodzice po to nas przynieśli do chrztu w takim geście wyciągniętych rąk, aby nie tylko Bóg nas oczyścił z grzechu pierworodnego, ale żeby nas uczynił dziećmi Bożymi, żeby Bóg stał się naszym Ojcem, włączył we wspólnotę Kościoła, żebyśmy mogli korzystać z świętych sakramentów, a kiedyś, abyśmy się dostali do nieba. To jest sens naszego życia, że my mamy się dostać do nieba. Chrzest nam wyznaczył drogę wiary i wyrzeczenia się zła i szatana. I dlatego człowiek, moi drodzy, jeżeli wybiera przykazania, jeżeli żyje Ewangelią, nauką Kościoła, to tylko dlatego, żeby się kiedyś zbawić. I to człowiek, który wie, że jego życie duchowe jest w ciągłym niebezpieczeństwie, bo szatan krąży jak lew ryczący, aby go pożreć, ceni sobie modlitwę i czuwa, aby nie grzeszyć. Grzech jest czymś strasznym. Grzech ogołaca człowieka, o czym zwracaliśmy uwagę w czasie misji świętej. Grzech to taka trucizna, która niszczy relacje do Boga i niszczy relacje do człowieka. Ochrzczony nie może mieć upodobania w grzechu. I to sobie chcemy powiedzieć w czasie misji świętej. Ale człowiek, który nie chce grzeszyć, to też wie, że życie nie znosi pustki. My nie jesteśmy stworzeni, by nie grzeszyć, ale po to, abyśmy byli świętymi. Pan Bóg nas po to stworzył. I czym jest, bracia i siostry, ta świętość? Można patrzeć na świętość przez pryzmat umartwień, Postów, nieustannych modlitw, poświęceń, znoszenia krzyży. Można w ten sposób patrzeć na świętość, ale można też patrzeć na świętość przez miłość, dobroć, radość, pokój, szczęście, życie zgodne z Ewangelii. I zobaczcie, ta pierwsza wizja łączy się z ciężarem, zaś ta druga wizja zachęca, bo ona kreśli piękno życia. Wszyscy pragniemy być szczęśliwymi. Wszyscy chcemy zaznawać pokoju. I to jest ta druga droga świętości. Świętość to nie jest smutne życie, ale to umiejętność radzenia się dzięki łasce Bożej z życiem takie, jakie ono jest. Wszyscy jesteśmy tymi, którzy przeżywają różne krzyże. Ale jeżeli wybierasz świętość, to umiesz sobie radzić z tym życiem, bowiem świętość to jest łaska. Nie ma świętości bez łaski. I bracia i siostry, to Bóg czyni nas świętymi. My się tylko zgadzamy na świętość. I właśnie przejawem tego, że ja chcę być święty, jest otwarcie na Boże dary, cenienie sobie Bożych darów. Dlatego renowacja Misji Świętej skupia nas na tych Bożych darach po to, abyśmy po pierwsze je lepiej rozumieli, po drugie byśmy sobie bardziej cenili i po trzecie byśmy świadomie z nich korzystali. Boże dary, o których będziemy mówić, one są nam znane, ale jakże często są niedoceniane. Wielu wobec tych Bożych darów jest obojętnych i bezdusznych. Dlaczego? Bo wzrastamy w pewnej tradycji religijnej, bo one nie dają natychmiastowej nagrody, bo te dary wymagają samozaparcia, dyscypliny, bo my przyzwyczajamy się nawet do takich rzeczy, jakie są święte. I stąd ta renowacja misji świętych, bracia i siostry, jest po to, aby nam pokazać bogactwo tych darów, korzyści, jakie niosą, szanse, jakie stwarzają, dobro, które się z tego rodzi. Naprawdę, jak potrafimy dobrze przeżywać Eucharystię, jeżeli włożymy serce w modlitwę, jeżeli potrafimy tak kochać Maryję, jak ona pragnie tego, jeżeli potrafimy sobie cenić Kościół i być Kościołem, to, kochani bracia i siostry, życie nasze staje się piękne. I dlatego jakże trzeba nam dzisiaj dziękować Panu Bogu, że kiedy Bóg kreśli taką piękną perspektywę chrześcijańskiego życia, kiedy nam przypomina, że mamy nade wszystko na tym świecie dążyć do świętości i zbawienia, Przeżywamy tą renowację Misji Świętych w dzień Środy Popielcowej. Rozpoczynamy tą renowację w pierwszy dzień Wielkiego Postu. Ileż to dzisiaj ludzi podąża do świątyń, aby wziąć udział w posypywaniu głów popiołem. Ten obrzęd jest bardzo istotny i bardzo ważny. Moi drodzy, przez 40 dni mamy się przygotować do świętowania zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią, nad szatanem i nad grzechem. Za chwilę będzie obrzęd posypania głów popiołem. Jakie on ma znaczenie? Żebyśmy zrozumieli, o co chodzi w tym obrzędzie. To jest właśnie między innymi wybór świętości. Jeżeli czytamy Pismo Święte, czy Starego, czy Nowego Testamentu, to ma to głębokie znaczenie związane z nawróceniem. Właśnie kiedy mieszkańcy Niniwy zostali ostrzeżeni przez Jonasza, że z powodu ich grzechów grozi im śmierć i unicestwienie, to zerwali z grzechem, a na znak zerwania z grzechem posypali sobie głowy popiołem. Kiedy król Dawid, ostrzeżony przez proroka Natana, że źle czyni, że jest człowiekiem grzesznym i dotarło to do niego, to Dawid powiedział: zgrzeszyłem i posypał głowę popiołem. A więc, kochani bracia i siostry, trzeba nam coraz głębiej rozumieć dzień dzisiejszy. I dlatego to jest piękne, że w renowację Misji Świętej możemy rozpocząć w ten dzień. Właśnie po to podejdziemy za chwilę, żeby księża biskupi, kapłani i my sami zresztą też przyjmujemy dzisiaj posypanie głowy popiołem, że ja chcę zerwać z grzechem. I na znak tego, że ja zrywam z grzechem, bo łatwo jest mnożyć modlitwy. Naprawdę najpiękniejsze życie jest wtedy, jeżeli człowiek mówi: nie będę grzeszył. Właśnie zmienić się i nie tylko na ten czas 40 dni, ale trzeba, żeby wybrać świętość, trzeba od czegoś zacząć. Przywołuję dzisiaj świętego Maksymiliana Marii Kolbego, który w 1920 roku napisał tak zwany regulamin życia. Napisał sobie 10 punktów, ale zaraz na samym początku napisał tak: nie zgodzę się w życiu moim nawet na najmniejszy grzech. A jeśli taki grzech popełnię, to natychmiast będę za niego pokutował. Właśnie.
Na kazaniu o godzinie 16 na to właśnie zwróciłem uwagę, dlaczego my się nie chcemy nawracać. I podałem, bracia i siostry, przyczyny, dlaczego my się nie nawracamy się. Bo my lekceważymy sobie grzechy. W oczach Bożych nie ma takiego grzechu mały i wielki. Każdy grzech w oczach Bożych jest czymś strasznym dla człowieka. I żebyśmy to zrozumieli, to przywołajmy też, moi drodzy, takie wydarzenie, które bardzo wiele nam mówi, jak Żydzi wracali z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. I wtedy, wiadomo, na tej pustyni były trudności, były kłopoty i ludzie zaczęli narzekać. I zobaczcie, za to narzekanie Pan Bóg zesłał na nich jadowite węże. Zaczęli ginąć. Gdyby nie modlitwa Mojżesza i ten dar łaski tego palu, na którym umiedziono wąż miedziany, pewnie by wszyscy zginęli. A zobaczcie teraz na siebie. Ile jest tego codziennego narzekania? Ile jest tego buntowania się, szemrania? Nie jest tak. Bo my uważamy, że to nie jest może straszny grzech. To myśmy pomniejszyli wielkość grzechu. Każdy grzech w swej naturze jest straszny. I dlatego, żeby się nawrócić, to wpierw trzeba uprosić sobie u Ducha Świętego łaskę zrozumienia, że ja nie żyję po to, by grzeszyć, by się denerwować, by być wulgarny. Nie żyję po to, by krzywdzić drugiego człowieka, ale ja żyję po to, aby być dobry. I dlatego się nie nawrócamy. Druga, moi drodzy, też ta racja, że się nie nawracamy, to jest też i w tym, że porównujemy się z drugimi ludźmi, bo drugi jest gorszy. A czy my znamy prawdę o drugich ludziach? A może gdyby ten drugi człowiek otrzymywał od Boga tyle łask, co ty, to on by był aniołem. Bóg nas będzie kiedyś sądził według tego, co nam dał. Inaczej będzie sądził tego, któremu dał 10 talentów, inaczej temu, któremu dał 5, a inaczej temu, który dał 1. I ten, który otrzymał 10 talentów, to nawet żeby wiele talentów marnował, on zawsze będzie błyszczał. A ten, kto otrzymał 1? I dlatego nie sądźcie, Pan Jezus powiedział, nie porównujcie się z drugimi. I trzecia przyczyna, że się nie nawracamy, bośmy uznali, że my już nie możemy być lepsi, że my się nie zmienimy. A to jest przecież uderzenie w miłosierdzie Boże. Łaska Boża jest wielka. Patrzcie, Maria Magdalena w jednej chwili się nawróciła. Zacheusz, kiedy Jezus go nawiedził, od razu zmienił swoje życie. Celnik poszedł za Jezusem. Pomyśl o tym, ile jest nadziei dzisiaj. I dlatego podchodzimy, bracia i siostry, dzisiaj po to, aby nam posypano głowy popiołem.
Bo mówimy, Chryste, chcemy się zmienić. Posypywanie głów popiołem to jest, bracia i siostry, modlitwa. Idę do Pana Jezusa w pokorze serca i mówię, widzi Jezu, ja sobie w życiu nie radzę, ale dotknij się mnie, tak jak ta kobieta, która była chora, dotknij się, a będę zdrowy. Właśnie to my nie chcemy być grzesznikami, my nie chcemy być złymi ludźmi, ale my jesteśmy słabi. I po to ta renowacja misji jest, aby wlać taką nadzieję, że to, co nie potrafisz, nie bój się. Łaska Boża jest większa nawet jak twoje słabości. Po to Bóg chce ci powiedzieć, jestem dla ciebie, człowieku. I dlatego, kochani bracia i siostry, w takim właśnie duchu przeżyjmy to dzisiejsze rozpoczęcie renowacji, ale także i rozpoczęcie Wielkiego Postu. Wybierzmy świętość. Bóg chce nam dać wielką łaskę. I jakże powinniśmy być wdzięczni, że teraz Bóg przysłał nam pasterzy naszej diecezji rzeszowskiej. Popatrzcie, biskupy będą się modlić, by ta łaska płynąca przez posypanie głów popiołem była obfitsza, bo oni mają pełnię kapłaństwa. Bóg nie tylko wybrał biskupów, żeby przewodniczyli ludowi Bożemu, ale by bardziej ich słuchać. I to jest dla mnie wielka radość, że w dniu rozpoczęcia renowacji Misji Świętej możemy gościć biskupów ordynariuszów, biskupa obecnego ordynariusza i biskupa seniora. I niech to błogosławieństwo, które nam na końcu udzielą, to też niech sprzyja naszej renowacji Misji Świętej. Wierzę, że Pan Bóg, który z jednej strony nie dał nam księdza proboszcza tutaj, bolejemy nad tym, ale pewnie trzeba było jego cierpienia, bo ta renowacja Misji Świętej była już dawno ustalony termin, to nie były ostatnie dni. Zaraz jak się misje skończyły. I akurat Pan teraz chciał, aby ten, który jest waszym pasterzem w tej parafii, żeby cierpiał i bardzo cierpiał. I to pewnie widocznie trzeba jego cierpienia, nam wszystkim. A cierpienie jest zawsze zbawcze i zawsze owocne. I patrzcie, z jakim bogactwem rozpoczynamy renowację Misji Świętych. Trzeba o tym powiedzieć i trzeba być Panu Bogu za to wdzięczny, bo to wszystko jest dla naszej świętości i dla naszego zbawienia. Amen.